Hej! Zapraszam Was na kolejny film paznokciowy. Tym razem pokażę Wam, jak wykonać to niezwykle efektowne i zarazem ultra szybkie w wykonaniu zdobienie imitujące kamień. To jest trochę taki kryształ, trochę marmur, trochę geoda, do wyboru. Co natomiast jest niezaprzeczalne, to piękno dzisiejszego bohatera, czyli pyłków Flame Effect. Wiem, że zakochacie się w nich od pierwszego wejrzenia. Ja już przepadłam. Te cudeńka grają w dzisiejszym zdobieniu pierwsze skrzypce. Nie ma takiej kamery na tym świecie, która oddałaby to, jak bardzo te pyłki się mienią i jak intensywnie odbijają światło. Żeby jak najlepiej uchwycić ich blask, muszę na chwilę wyjść z ostrości, choć to i tak nie daje efektu w stu procentach. Do wyboru mamy cztery kolory. Moje serce skradło złoto i miedź. Pyłki są niesamowicie delikatne i lotne, więc radziłabym nie włączać przy nich wiatraka. Pyłki Flame Effect możemy nakładać na dwa sposoby. Na dyspersję lub na nieutwardzoną hybrydę. Jeśli przykleimy płatki na produkt z dyspersją, otrzymamy bardziej płaski, gładki efekt. One się tak zgrabnie trzymają siebie nawzajem, że praca z nimi jest naprawdę szybka i przyjemna. Nakładając flame na nieutwardzoną hybrydę, efekt będzie bardziej wypukły. Otrzymamy lekką fakturę, delikatne wypukłości. Ja dzisiaj nie pogardzę dodatkową głębią, więc będę je aplikować na nieutwardzony lakier. Dobrze jest zmieniać technikę aplikacji zależnie od tego, na jakim efekcie końcowym Wam zależy. To, czy użyjemy tylko kilku kawałków, czy zakryjemy płytkę kompletnie, to już kwestia preferencji, ale oba efekty są możliwe i łatwe do osiągnięcia przy obu metodach. Do wykonania dzisiejszego zdobienia potrzebne nam będą Flame Effect Eldorado i Copperfield, Tip Top, Vitamin Base, biały żel Arte Brillante, wybrane kolory Glass Effect, u mnie są to Eureka, Wow, Indigolicious, Adios Amigos i Rose Water. Przyda się też płytka do zdobień i pędzelki Aquarelle Sting zero zero siedem i zero zero cztery. Zdobienie zaczniemy od nałożenia cienkiej warstwy Vitamin Base. Zanim utrwalę ją w lampie, nałożę płatki Flame Effect, starając się ułożyć je w bardziej podłużny kształt. Nakładam je czystym pędzelkiem, ale płatki chętnie nabierają się czymkolwiek. Utrwalam w lampie. Na płytkę do zdobień wykładam odrobinę Vitamin Base i czas na glasa. Wybrałam tę serię lakierów, bo zapewniają one półtransparentne krycie, taki efekt akwareli. Możecie je ewentualnie zastąpić dowolnymi odcieniami hybryd zmieszanymi z aquażelem. Używając minimalnej ilości Vitamin Base zmiękczam niektóre granice koloru i rozkładam go w taki nieregularny sposób na płytce. Trochę złota zakryję, trochę nie. Wszystko ma być takim organicznym nieładem. Utrwalam w lampie i dodaję białe elementy. Te linie mają być dalekie od ideału, mają być nieregularne, poszarpane, rozdwajające się. W ten sposób idealnie dopełnią zdobienie.
Everything falls apart. Everything falls apart. I'm letting this house of cards fly in the wind while I'm leaping in the dark. So I dance, so I dance.
Utrwalam w lampie i pokrywam hojną ilością topu dla wyrównania płytki paznokcia. Tip Top oczywiście też utrwalam. Wszystkie te kroki w zbliżony sposób powtarzam na pozostałych paznokciach. Zmieniają się jedynie kolory hybryd i kierunek ułożenia płatków.
Of my brain, painting pictures while we run underneath the dying light. My braided hair comes all undone, chasing the sun into the night. Beautiful and burning, we are wild and wonderful, full, full of wonder. We are wild and wonderful, full, full of wonder. You see me through a filtered lens, fading the edges of my flaws, reminder of my innocence before it got lost so deep in the forest of our youth. We carved our names upon the tree, inside a heart that spoke the truth. I still hear it beat. We are wild and wonderful, full, full of wonder. We are wild and wonderful, full, full of wonder. Messages from long ago on transistor radio, traveling through space and time, serve as analog reminders. Messages from long ago on transistor radio, Traveling through space and time. We are wild and wonderful. We are wild and wonderful. We are wild and wonder. We are wild and wonderful. We are wild and wonder. We are wild and wonderful. We are wild and wonder. We are wild and wonderful. We are wild and wonder.
It's keeping me from holding you down. Now it's your turn to burn this bridge and set me free.
What are these words? Who are these people? I'm a fish out of water. I need to breathe. I'm not your sport. I'm not your catch and release.
I to wszystko, paznokcie gotowe. Mam nadzieję, że się Wam podobają. Na żywo robią jeszcze większe wrażenie, a są naprawdę proste i szybkie w wykonaniu. Oczywiście pamiętajcie, że efekt kamiennych paznokci możecie ograniczyć tylko do kilku palców, ale ja nie mogłam się powstrzymać. Jak zaczęłam malować, tak malowałam, malowałam. W opisie pod filmem znajdziecie wszystkie informacje o produktach, których użyłam, wraz z linkami do nich, a po więcej inspiracji paznokciowych zapraszam do osobnej playlisty. Jeśli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, proszę o zostawienie kciuka do góry. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!